Witam Was w pierwszym odcinku Let's Play Freeplay, gramy za darmo na Steam. Pierwszą gierką, jaką będziemy grali, jest AirMech. Przeszedłem sobie tutorial, troszeczkę pograłem, tak żeby się w ogóle z grą zapoznać. Obecnie odpaliłem koopa na dwie osoby kontra komputer. Też żeby się trochę tego pouczyć, zobaczyć. Jest to tak naprawdę moba strategiczna. Sterujemy wielkim mechem, który może zmieniać się w różnego rodzaju statki powietrzne, myśliwce, helikoptery. Naszym zadaniem, <laughs> o, tutaj widzę, że gość ma nawet UFO, więc fajnie, fajnie się to zapowiada. No i tak, budujemy sobie jednostki. Te jednostki możemy potem przenosić w dowolne miejsce na mapie. Oczywiście <clears throat> niestety jest to tylko jedna jednostka naraz. Kurczę. Zobaczymy, co nas tu czeka. Aj, kurczę. Szybki powrót. Fajny ten jego robot. Zobaczymy, czy to faktycznie gra free to play, bo widziałem tutaj sklep. To jest w sumie dość oczywiste, ale że jest oczywiście ten sklep, ale zobaczymy, czy itemki tam dostępne nie mają wpływu przypadkiem na grę, czyli że za pieniądze możemy być lepszymi graczami, zadającymi na przykład większy damage od innych graczy, którzy nie płacą za grę. Zobaczymy, ile taka jedna mapka zajmuje czasu i miejsca.
Ciągle zapominam o tych skillach, one tutaj nie są tak jak w innych grach MOBA po prostu dostępne za każdym razem, jak się odblokuje level, tylko trzeba je sobie jakby kupić i poczekać, aż nam się dany upgrade wyprodukuje. Trochę to wkurzające, że one nie rozumieją ostatniej komendy, tylko po wykonaniu jej od razu pilnują celu, do którego doszły. No, z jednej strony może to i dobrze. No i proszę bardzo, czysto. To jest chyba dźwięk miecza świetlnego, albo mi się wydaje. No i kolejne trzy bonusy. Pach. Fajną odmianą jest to, że jest to w końcu strategia czasu rzeczywistego. Jedź, łaziku.
No i lecimy dalej na podbój. Gincie. No i wygraliśmy. No i cóż, tak wygląda sam gameplay. Wpada nam kasa, wpada nam exp. Dodatkowo poza tym możemy za jakieś diamenty kupować sobie właśnie w sklepie różnego rodzaju pierdoły. Zaraz zobaczymy, co to jest konkretnie. 10 dolarów, 20 dolarów. No ciekawe, ciekawe. Diamenty. 100 dolców, 42 tysiące diamentów. 100 dolców, 42 tysiące diamentów. Zobaczymy, na co to się przekłada. Ultimate Bomber, pewnie jakiś kamikadze albo coś w tym stylu. Fajnie, działko z portala. Wrzucili sobie twórcy gry tutaj. Śmiesznie. Mechy. Mechy, jakie można odblokować. I one są, z tego co widzę, mechy można sobie kupić tylko i wyłącznie za kasę. Realną kasę. Więc jakie to tam było przeliczenie? 905 dolców. Taki podstawowy mech kosztuje was 5 dolców. No a ma to już wpływ na rozgrywkę, bo każdy z nich ma inne skille. Jeżeli jest tak, że to jest zablokowane tylko na to, no to na kasę, no to słabo. Części. No to już można kupować sobie za kasę w grze tak naprawdę.
No, kupimy, zobaczmy, co dodaje. Piloci. Piloci, piloci, Zara. Laseczka. Te nam się odblokowują. Jaki nerd. Kolejna laseczka. I kolejna. No ale z tego co widzę też są na zakup i za kasę, i za kasę w grze. Kosmetyki. O. Ha. Companion Club. Boosty. No i inne. Book Glow. No cóż, no ale zawiodłem się. Zawiodłem się bardzo na tym, że mechy można kupować tylko za kasę. Słabo to wypada. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę w AirMechu możemy grać albo solo, 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3, albo koopa. Standard, nie wiem czym jest standard, pewnie 1 na 1, 2 na 2 albo 3 na 3, bez survivalu, nie wiem czym jest ta opcja, jeszcze w to nie grałem. Challenge to są chyba takie misje, jak znane są z mniejszych tytułów, chociażby z Angry Birdsów, czyli przechodzimy sobie wszystko po kolei. O, cóż to? Tak po prostu zaczęła mi się rozgrywka? No dobra. No nic. Myślę, że na tyle wystarczy, jeśli chodzi o pierwszy odcinek Let's Play Freeplay AirMech. Gierka zapowiada się fajnie, chociaż jednak jest to tytuł pay to win. Przynajmniej na to wygląda. Zobaczymy z innymi odcinkami, jak to dalej będzie się prezentowało. Zapraszam, bo wrzuciłem już tak samo nowy odcinek diabełkowania. Link wrzucam w adnotacjach. Możecie sobie od razu też to obejrzeć i zostawcie jakieś komentarze. Na razie.